Która jest w naszym studiu, to znak, że prognoza pogody za kilka chwil będzie, ale Monika, jak ten dzień dzisiaj się kształtuje na twoich mapach, bo widzę, że masz ich sporo.
Tak jest. Właśnie przed chwilą, dosłownie kilkanaście minut temu skończyły się burze na wschodnich krańcach Podkarpacia, czyli jeden front atmosferyczny z tymi groźnymi zjawiskami właśnie nas opuścił, ale od zachodu wejdzie następny, więc te najbliższe godziny poranne, przedpołudniowe będą dość spokojne w wielu regionach, praktycznie w całym kraju. Ale już około południa i wczesnym popołudniem w drugiej części dnia znów pod wpływem ogromnej wilgoci powietrza, jaka jest, jaką Polska jest wypełniona i wysokiej temperatury, bo znów będzie na przykład na południowym wschodzie bliska 30 stopni, to w takich warunkach będą się rozwijały te gigantyczne burzowe chmury, które będą nam oddawać ogromne ilości energii w postaci ulew, tych gradowych kul, o których przed chwilą wspominaliście w rozmowie, i mocnych porywów wiatru, które mogą dochodzić lub może się zdarzyć.
W których momentach, że takie szybkie podrywy mogą być. Słyszeli Państwo, co w Krakowie się działo, kilkadziesiąt dachów zerwanych, więc ta siła wiatru naprawdę ogromna. Monika Andrzejczak ze szczegółami prognozy pogody wróci do Państwa. Wszystko to na mapach. Jak sytuacja pogodowa będzie w Państwa regionie wyglądała? Pogodę, która na Śląsku, jak tam Chorzów dzisiaj?
No, pogodowo te nadzieje kibiców na pewno powinny się sprawdzić. Powinno być spokojnie, bez żadnych dramatów. Ciepło, nawet bardzo ciepło, bo powyżej 20 stopni nawet i wieczorem. Może w czasie drugiej połowy meczu trochę popada, ale nie powinno być żadnych groźniejszych zjawisk. Trzymamy kciuki.
No to jeżeli chodzi o Chorzów, chyba jest zwiastunem tego, co się wydarzy w wielu miejscach.
Niespokojny czas. Burzowy front będzie się rozciągał od Kaszub, Warmii przez Wielkopolskę aż po Górny Śląsk i Opolszczyznę, ale najtrudniej może być właśnie tam. I na południowym wschodzie też jeszcze miejscami popada i zagrzmi.
O tym więcej już za kilka chwil Monika Andrzejczak.
Po dramatycznej burzowej nocy w niektórych regionach kraju poranek wszędzie jest spokojny, ale nie wszędzie jest tak pogodny jak w Warszawie. Sprawdzamy, mamy najświeższą pogodową mapę. Zobaczmy, jak wygląda ten dzień o poranku. Najpogodniejsze niebo od Warszawy przez Łódź, Katowice aż po Lublin, Rzeszów i Kraków. Natomiast więcej chmur widać nad zachodnimi województwami, jednak na razie nigdzie nie pada. Temperatura najwyższa w Warszawie, Wrocławiu, ale też i w Przemyślu, tam nawet jest 18 stopni. Natomiast najchłodniej jest w Kotlinie Jeleniogórskiej, gdzie termometry w tej chwili pokazują zaledwie 10 stopni. No ale w ciągu dnia sytuacja będzie zdecydowanie bardziej dynamiczna. Znów pojawią się przelotne opady deszczu, niektóre będą bardzo intensywne i burze, bo to właśnie w czasie tych burz opady będą najmocniejsze. Czy w każdym regionie Polski się zdarzą? Nie. Ten burzowy szlak, ten burzowy front będzie się rozciągał od Kaszub, Warmii i Kujaw przez Wielkopolskę aż po Górny Śląsk, Dolny Śląsk i Opolszczyznę. To też nie oznacza, że w każdym punkcie kraju tutaj pojawią się te groźne zjawiska. Największe prawdopodobieństwo takich najgroźniejszych burz Właśnie jest dla Kaszub, Warmii, Kujaw i Wielkopolski, ale punktowo i na Śląsku też gdzieniegdzie zjawiska mogą być mocniejsze. Tu mowa jest o tym burzowym froncie, natomiast zupełnie inne burze o innym charakterze będą się pojawiać na południowym wschodzie. Tam z powodu bardzo wysokiej temperatury, czyli z nagrzania i z ogromnej ilości wilgoci, jaka będzie w tym powietrzu, też będą się wypiętrzały te burzowe chmury, więc i miejscami na południowym wschodzie może być groźniej. Najspokojniej dzisiaj prawdopodobnie będzie na Lubelszczyźnie, w sporej części także Mazowsza czy na północnych krańcach Małopolski. No i temperatura różna, najniżej, najchłodniej na północnym zachodzie, najgoręcej na południowym wschodzie. Do zobaczenia.
Byliśmy z Państwem.
Szukamy spokoju w pogodzie, to jest właśnie ten czas. Te godziny poranka i przedpołudnia są najspokojniejsze w czasie tego dnia. Niestety w drugiej części piątku znów będzie niebezpiecznie. W tej chwili jeszcze dużo słońca jest od Mazowsza przez region łódzki aż po Górny Śląsk, Małopolskę, Podkarpacie i Lubelszczyznę, ale też dość pogodnie jest na północnym wschodzie. Więcej chmur w zachodnich województwach, ale nawet tam nie pada deszcz. To jest temperatura, jaka w tej chwili jest o poranku, już wysoka. Natomiast w drugiej części dnia coraz cieplej będzie się robić, zwłaszcza w południowo-wschodnich regionach. Tutaj będzie bliżej 30 stopni. W Przemyślu może temperatura dojść do 30.
I w tej części kraju będą się pojawiać burze z tego nagrzania w gorącym, wilgotnym powietrzu. Natomiast burzowy front będzie przebiegał na takiej linii od Kaszub i Warmii przez Kujawy, Wielkopolskę, aż po będą się dzisiaj pojawiały burze. Nie w każdym miejscu, ale punktowo jest bardzo duże prawdopodobieństwo, największe od Wielkopolski i Kujaw aż po Warmię i Kujawy. To tutaj burze będą przechodziły z największą energią porywistego wiatru. Natomiast najspokojniej powinno być w dużej części Wielkopolski i południowo-wschodniej części Mazowsza. Do zobaczenia.
Opowiadała Monia, oddaję Ci głos.
Dzień dobry. Próbuję w tej całej trudnej sytuacji znaleźć trochę spokoju, więc na uspokojenie powiem Państwu, że właśnie te poranne godziny, przedpołudniowe godziny bez, ale po południu znowu będzie niebezpiecznie, bo burzowe chmury nabiorą paliwa pod wpływem wyższej temperatury, ale też i wilgoci, której w powietrzu jest bardzo dużo. No i będą się rozwijały te gigantyczne cumulonimbusy. Gdzie będzie najtrudniej? Jeżeli chodzi o ten region Polski, to najtrudniejsza sytuacja może być na Kaszubach. To tutaj zaczyna się szlak tych groźnych burzowych chmur, więc na wschodzie Pomorza, uważajmy, może być niebezpiecznie. Im dalej na zachód, tym spokojniejsza sytuacja, ale też dość mocno może popadać. Od Gorzowa po Włocławek również w wielu miejscach będą się pojawiały przelotne opady deszczu, natomiast burzowo będzie na Kujawach i w Wielkopolsce. I to właśnie te dwa regiony są na szlaku najgroźniejszych zjawisk, których dziś po południu możemy się spodziewać. Tu zjawiska prawdopodobnie nie będą się zdarzały w tak dużej ilości jak w zachodzie, ale prawdopodobnie punktowo też lokalnie może się zdarzyć, że te zjawiska, jak również i na Górnym Śląsku, w Sudekurzu Sudeckim. Co się będzie działo na południowym wschodzie? Tutaj burzowy front nie dotrze, ale burze będą się pojawiać jednak z zupełnie innym rodowodem. W tej części kraju będzie najwyższa temperatura. Ona może dochodzić nawet do 30 stopni lokalnie na Podkarpaciu. Też burzowe chmury, więc uwaga na Pogórzu Karpackim i mogą się również zdarzyć lokalnie na Podhalu, w okolicach Krakowa także. Natomiast najspokojniej powinno być w sporej części na Lubelszczyźnie czy na południowym i wschodnim Mazowszu. Częściej popada i zagrzmi na ziemi łódzkiej czy w zachodniej części Mazowsza. I w końcu północno-wschodnie regiony, tam więcej chmur niż słońca. Lokalnie popada i zagrzmi. Mocniejszych zjawisk spodziewamy się na Warmii. Poza tym na Mazurach, na Podlasiu i na termometrach do 23 stopni. Jak już przetrwamy to dzisiejsze popołudnie, to kolejna noc nie powinna być tak dramatyczna jak ostatnia. To też jakaś pocieszająca, krzepiąca wiadomość.
Bardzo Ci dziękuję. Monika Andrzejczak z tymi informacjami pogodowymi dla Państwa.